Dziękujemy ci.
Tak sobie pomyślałam, co tu robić? Jedźmy. A że pamiętam w tamtym roku, że było fajnie, to dlatego.
Pani ma naszyjnik, a tutaj taki złotnik robi taki naszyjnik.
Eee, nie u jubilera.
W tym czasie Morze Azowskie, wysuszali bagna polskie, ale po prostu musieliśmy się w to szaleństwo wpisać. Pół metra, dwa, dwa i pół metra będzie cały czas do końca naszego rejsu. Natomiast w miejscu, gdzie będziemy zawracali, będzie największa jama około, moi drodzy, czterech metrów.
W Kopenhadze super się pływa, cała Kopenhaga jest w takich kanałach, wiesz? Ale takich kanały, nie takie szerokie jak rzeka, tylko kanały takie i po całej długości można pływać.
Ulice robimy, więc może się tradycyjnie nie zarejestrujemy, bo materiału trzeba powiedzieć, rozwiązujemy właśnie różne problemy rodzinne.
Też takie łódeczką się pływa, super, weźmiemy ci kiedyś. A Kopenhaga to stolica Danii.
Jakby wam było trzeba, to jeszcze do końca miesiąca, czyli parę dni, ale może zdążycie, jak komuś potrzeba.
Będziecie na, na fotkach.
Robimy takie, mamy takie fajne promocje, ale i tak mówi się mocno. Po drugie, pierwszym polskim miastem, ale początkowo polskim miastem był tylko parę miesięcy, bo najechali nas Litwini i sobie te tereny rycerzom spalić wszystkie mosty w okolicy i zostawić tylko most.
Ciągnij sobie.
Obecnie restauracji jest siedem, moi drodzy.
Jakbyś zapomniał, to podpowiedzą.
Można się dowiedzieć. Ja nieważne dziś czy wczoraj.
Pokażę, pokażę panu ten zamek. Nie? Więc to, co, to jest od
Ale zawsze,
A my
cztery naroża są i kurtki, nie?
ale y, w tamtym roku
To są
Ale i dlatego się nie przychodzi.
to obchodziłam, więc
Bo nie
fortyfikacje ziemne
pozwoliłam
będziesz mogła
starożytne.
sobie, że w tym roku
lat.
Aż nie, szlachta piła wino.
Szlachcianki.
<laughs> I szlachcianki.
Nasz najbardziej narodowy trunek to jest oczywiście miód, nie?
No, to niech będzie tak.
Miód, tak, to jest, to jest coś.
że runy, ale to nie są. No trzeba przejść.
No, w takim razie.
Bo tak piszę.
To może ja te miecze na razie od was wezmę, a...
No, tereny piękne.
No, daleko.
Daleko widać.
No tak. Okiem sięgnął.
A to jest...
No to jest lalka. To jest jakaś lalka. Nie wiem czemu, to może na szczęście. Jest.
Tak, ona. To co ja mam? Zamykasz mnie?
Szubienica.
Była zupa zasłona, to, no, to wtedy tutaj.
Tak, to sadzali?
To jest prawdziwa armata.
Prawdziwa armata, tak.
Prawdziwa, no. Ja pamiętam takie leżały, wiesz, za domem koniuszego cztery sztuki, ale byłem dziecko małe. Ciekawe, co z nimi się stało, z tymi armatami.
Czarek!
A co to czarownica z wąsami?
Co tam?
A jakże, wyrwa...
Wypuszczam już karę.
Straszne rzeczy.
No, tu ręce wystawały, tak.
Dobrze. Zapraszam do zamku. Też. Jest odtworzona jedna ze scen, są te oryginalne stroje z planu filmowego. Siedzi książę Janusz Mazowiecki, po jego prawicy księżna Anna. Panna, która stoi, powinniście ją rozpoznać. Danuśka Sercu. No i mamy dwóch rycerzy zakonu Najświętszej Marii Panny, popularnie krzyżakami zwani. Stąd obraz na ścianie czołowej przedstawia Konrada Mazowieckiego, księcia, który krzyżaków na nasze ziemię zaprosił. Wszystkie obrazy w zamku są malowane na podstawie pocztu Matejki przez podlaskiego artystę Krzysztofa Koniczkę. Wszystkie skóry są wyjęte z ziemi. Uwagi nasz najstarszy zabytek topór kamienny, datowany na cztery tysiące lat przed naszą erą. Czyli ma już ponad...
Nie w tych czasach.
Nie, nie, zaraz idziemy do góry. Zębów tu nie pogubiłem, zwiedzających. W tamtych czasach wiadomo. Państwo dalej, zaraz.
Ale ten gość jaki fajny.
A no właśnie. To są łuki tureckie, tatarskie. Największa siła. Nie. Tatarskie było o wiele lepsze od angielskich łuków.
Zobaczyłam.
Dobre, dobre.
Długi muszkiet.
Tam yy, w tej...
No, Sarę ma taką jakąś.
Dobra.
Ale modne.
Widziałam. No, dumna jestem z ciebie. Chodźcie.
Makaski.
Sposzywane.
Czarek.
Skóra z lisów. I ten do ogrzewania pościeli. Taki.
No. Kocioł z piaskiem. No chodź.
Podobno tak dwunastu apostołów. Także różnie to.
Zebranie jakieś odbywałeś.
Tak? Zebranie. Ja sobie usiądę.
Co uspokoić.
Muzyczka jest super.
Tak. Ale wszyscy tak pędzą chyba, nie wiem czemu.
Replika.
No właśnie.
Tak, oryginał, oryginał, proszę pana, poszedł z średnicy.
W złocie to... Czyli duża jest.
Tak, i wagowo to jest.
Przynajmniej dwie. Prawda i gówno prawda. Chodź, Bożenko, posadzę ciebie na chwilę, odpo odpoczniesz trochę.
Jeżeli to prawda, to straszne rzeczy. Tu się takie, takie stosowanie.